Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. I jak widzicie, trochę tutaj się pozmieniało. Um, ale powiem, chciałam wam powiedzieć, że dużo teraz y, jest u mnie odcinków z głosem, ponieważ sporo osób mówi mi, że mam ładny głos i w ogóle, i za to bardzo wam dziękuję. I często pytacie mnie, ym, czy nagram odcinek z głosem, kiedy będzie i w ogóle. No to właśnie macie tutaj kolejny odcinek z głosem. No i bardzo wam dziękuję, że chcecie, żebym nagrywała dalej i w ogóle. No i jak widzicie, zmieniła mi się ilość do levela. Właśnie, teraz mam już osiem tysięcy do levela mi brakuje. No i bardzo was proszę o, o pomoc. Okej. No i tak. Yy, ostatnio daliście mi prezenty i ja ich nie odpakowywałam, ponieważ chciałam na ten odcinek je zostawić. I właśnie już je zacznę otwierać. No to yy, dziękuję i pozdrawiam Blondyna dwa jeden dwa jeden. Będę ubierać prezenty, jak coś. Czekaj, dobrze. Dziękuję. E, pozdrawiam piękna Karina jeden dwa trzy. E, dziękuję i pozdrawiam Tukam za... O, fajna bardzo. Taka słodka. E, dziękuję i pozdrawiam Ping, Pingowatka.
Trochę laguje, ale to nic. Dziękuję. Y, dziękuję, pozdrawiam Paulina Kukla. Dziękuję za włosy, które już mam, ale dziękuję. Dziękuję Reni Boldasz i pozdrawiam za niebieską maskę, które mam już trzy, ale bardzo dziękuję. Pozdrawiam i dziękuję Lizzie Love za kolejny prezent, czyli pieska. Dziękuję. To mamy już sześć prezentów za sobą i jeszcze dwa. Dziękuję i pozdrawiam Pina. Za chwilkę przeczytam. Pina Lili chyba. jeden, dwa, trzy. Za spódniczkę. Dziękuję. Yy, no, Pina Lili trzy, cztery, sześć, przepraszam. I pozdrawiam i dziękuję Czarek C dwa za włosy z listy życzeń. No to to były prezenty. I teraz ubiorę się jakoś normalnie. Mówię, że bardzo podobają mi się włosy i koszulka. To koszulki nie będę zdejmować. I czekam na więcej prezentów z listy. Bardzo Was proszę. I ubierzemy się jakoś. Jak widzicie, nie mam za dużo ciuchów, ale mniejsza. Ok, może być tak. No i już sześć minut, więc za chwilę kończę.
No i bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za te prezenty. Naprawdę. Hmm. I proszę, ale nie chcę być taka, że proszę dajcie mi prezenty, no bo mam mało ubrań. Bez takich po prostu bardzo Wam dziękuję za te prezenty, które dostałam. I czekam na więcej. Po prostu. Ale jeśli nie, to nie. Yy, oraz postanowiłam zbierać pozdra. I w następnym odcinku yy, policzę, ile ich ogólnie miałam. No i jakoś się zrobi odcinek z tymi właśnie prezentami. No. Może bez oksów. Mam włosy takie mam. Dobra, nieważne. Jeszcze ubiorę te włosy. Ale za tamte inne prezenty również dziękuję. I pozdrawiam wszystkich. Jeszcze tylko osiem tysięcy, więc pomagajcie w levelku, błagam. Okej. No i za chwilę już będzie koniec odcinka. Bardzo Wam dziękuję za prezenty i bardzo dziękuję za pomoc w levelu, bo dobiliśmy do piętnastego levelka. W sumie to nagrywałam od piętnastego levelka. Ale do, mam nadzieję, że dobijemy do szesnastego levela, a ja postaram się jeszcze zdobyć jakiś award. Jak widzicie, widzieliście, użytkownikiem jestem tylko dwa miesiące, ale dla mnie to może być. Nie jest tak mało. No to w następnym odcinku yy, zrobię następny odcinek, gdy zdobędę yy, szesnasty level i zdobędę pozdrowienia od Was. No, mm, więc widzimy się w kolejnym odcinku z Movie Star Planet, oczywiście ze mną.
I pewnie pytacie, czemu nie ma Alicji. Otóż sama nie wiem czemu. Pytałam ją, ym, kiedy kolejny odcinek nagrywamy. Ale jeszcze dzisiaj sprawdzę, ym, czy odpisała. Ym, napiszę do niej. Dobra. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i pa!